Ten piekarz wyciskał krem do dekoracji tart, ale zabrakło go dla ostatniej małej tarty. Mała tarta płakała samotnie, gdy klienci ją omijali, wybierając ładniejsze ciasta. Pewnego dnia mała tarta postanowiła wziąć udział w programie Metamorfoz. Publiczność posmutniała, słysząc jej historię. Nagle piekarz postanowił odmienić małą tartę. Zmieszał krem z cukrem i ostrożnie nałożył go na wierzch tarty. Po uformowaniu dodał plasterki truskawek i posypał złotym pyłem. Widzowie wiwatowali, a mała tarta cieszyła się nowym wyglądem. Wtedy prowadzący ogłosił, że są specjalni goście. Wyszły trzy małe tarty, a gdy zdjęły czapki, wszyscy byli w szoku. Nie miały ozdób. Okazało się, że to przyjaciele małej tarty, którzy oddali swoje dekoracje dla niej. Mała tarta była tak wzruszona, że zrzuciła własną ozdobę. Mała tarta i jej przyjaciele przytulili się do siebie. Wszyscy wiwatowali na cześć ich przyjaźni. Skomentuj, jeśli lubisz tarty, i subskrybuj.